Ay, lately been on that fucking nigga shit. Take a nigga bitch and then I pass her to the click. I say, see me, I don't got no time for no bitch. I just get him for the bros. I'm just worried about the chips. I'm a shot call, little nigga, I'ma stay wild. Hot nigga, I belong in a dog pound.
Jako że cały ten proces naprawy tych hop wyszedł strasznie chaotyczny, to pomyślałem, że dobrym pomysłem będzie zrobić jakąś checklistę, tak żebyście w ogóle wiedzieli, co się dzieje. Także cały ten proces będzie podzielony na kilka części. Na rynnę przed trójką, wybicie trójki, lądowanie trójki, wybicie czwórki i lądowanie trójki. Czwórki, sorry. Także co, zapraszam do oglądania.
Za ciemno. No to jeszcze raz. Wow, cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj robimy tamtą hopę i pewnie tamtą jeszcze też.
Nie chce mi się.
No, także jak każdy ma entuzjazm do kopania, to dzisiaj sobie trochę pokopiemy w tym piachu. Fajny piach. Padało przez ostatnie 2 dni, a i tak jest piach, czyli tak jak zwykle na tej hopie. To będzie dramat do robienia, ale no zrobić kiedyś trzeba. Nie chce mi się tego robić, ja pierniczę. Trzy miarki do trójki, skok testowy. Po skończonym pajacowaniu i bolącej dupie od trój na flat trzeba trochę poprawić tutaj, bo jako że to jest świeże, to się rozwala i bardzo widać, jak ładnie clearuje hopę. Trzeba sprawdźmy sobie, czy nie ma kolejn. No co, jak ja wyklepię, to nie ma kolejn, prosta sprawa. Pójdźmy sobie na trójkę, bo muszę wytłumaczyć, jaka jest sytuacja. Wybicie jest na pewno za płaskie. Wcześniej jak latałem tą dwójkę i nie pompowałem tej muldy i zboostowałem to, to było git. Ale teraz, jak normalnie tam to wylądowałem, tutaj nie pompowałem, zakręciłem trójkę, czyli bez boostowania, bo jeszcze nie potrafię boostować przy trój, to leciałem, już wam pokazuję gdzie. God damn. No, trochę kurde faja głęboko, o tutaj <laughs> tylnym kołem. Zgarnę chyba ten pył, bo z niego i tak nic nie będzie. I przydałby się jakiś deszcz, tylko że jak patrzyłem na pogodę, to kurde, że ten deszcz się nie zapowiada. Także nie wiem, co ja zrobię z tym lądowaniem, czy jakoś trzeba będzie świeżą ziemię ogarnąć, jakąś lepszą. No nie wiem, zobaczymy, co z tym będzie. To nie wiem, czy teraz ścinać, czy nie. Taki jest problem z tą hopą, tu jest sam piach, no patrzcie.
Nawet się nie dało za bardzo tego podsypać na górę. Jak chciałem podsypać, żeby było tutaj u góry miękko, to no sam pył się rozwalał, tak jakby się, nie wiem, popiół przesypywali. Także co? Na razie naprawię to lądowanie. Koniec japowania. Teraz ogarnę to lądowanie, tak jak mówiłem.
Arbuz, arbuz, привет.
No hejka. Mamy kolejny dzień. Wstałem dziś o 10, może coś takiego i myślałem, że nic nie padało za bardzo dzisiaj. Widziałem, że coś było mokre na drodze, ale nie sądziłem, że jakoś mocniej padało. I przyjeżdżam teraz i ku mojemu zdziwieniu jest mokro. Także dzisiaj sobie coś poklepiemy. No to nie wygląda na mokre, ale uwierzcie mi, że jak jest sucho, to tak nie wygląda dobrze. Dobrze mam na myśli, dobrze do shape'owania, do budowania. Jeździć by się pewnie też dało, ale dzisiaj przyjechałem tą bestią. I zajmiemy się tą trójką dzisiaj. Dzisiaj samemu chyba. Każdy coś robi. Co? Wow! No i kolejny dzień. Fabianek zrobił kąt.
Another victory for the OG.
No i co? Robimy dzisiaj wybicie. Ścianki rozwalone. Ścianki rozwalone i robimy większy kąt. I w sumie to tyle. Pozdrawiam.
4 kilo.
Ale się dżem zrobił.
That I'm fucking down. Sorry that I tried too hard to be myself. I know that I'm sick, I really need some help. I've been trying to get a job, but it didn't work out. I've been feeling Like a bitch, you know that I fucking. I'm sorry that I tried too hard to be myself. I know that I'm sick, I really need some help. I've been trying to get a job, but it didn't work out. I've been feeling like a bitch, you know that I fucking doubt. I'm sorry that I tried too hard to be myself. I know that I'm sick, I really need some help. I've been trying to get a job, but it didn't work out. I've been feeling like a bitch, you know that I fucking doubt. I'm sorry that I know that I'm sick, I really need some help. Trying to get a job. Feeling like a bitch, you know that I fucking. I'm sorry that I know that I'm sick, I really need some help. Trying to get a job. Feeling like a bitch, you know that I fucking.
O kurde!
I'm sorry that I tried too hard to be myself.
Dawaj, Kuba!
I know that I'm sick, I really need some help. I've been trying to get a job, but it didn't work out. I've been feeling like a bitch, you know that I fucking doubt. I'm sorry that I tried too hard to be myself. I know that
Kupcie wojna!
get a job, but it didn't work out. I've been feeling like a bitch, you know that I fucking doubt. I'm sorry that I know that I'm sick, I really need some help. Trying to get a job. Feeling like
Sytuacja wygląda następująco. Tak przyjdzie deszcz, przydałoby się to wyklepać, bo teraz jest za sucho, nic z tym nie zrobię. Tego typu. No i tu jak przyjdzie deszcz, to też się wyklepie. Damn.
Nie nagrywaj tego.
Nagrywam to. No i on niby na siłkę chodzi.
Opa.
Dobra. Dzisiaj robimy streetowa linia, w zasadzie to trace'owa linia. Tym autobusem, tak? Ja tam jadę, linię lecę. Powiedzieć, że za dużo trochę ziemi wyszło z tej ryny, więc nasypaliśmy tutaj, bo to lądowanie tak trzeba będzie albo przesunąć, albo coś. No jest trochę dużo tej ziemi, ale co? Uwaga, wideo reportaż. Znaczy nie spotkaliśmy krowy, ale gdzieś tu jeszcze chodzi krowa. No krowa w lesie tego typu. Na przykład tutaj macie, o. No ślady po kopytach.
To ja zrobiłem.
A weź tam stań, twoja noga pewnie.
O chłopie.
No mówiłem, że to ty.
Moja.
Wiecie, jakie jest ulubione zwierzę krowy? Mucha!
Ta noga ciepła.
Także zanim dzień piąty, jeszcze tutaj muszę wytłumaczyć, co się w ogóle dzieje. Przetestowaliśmy sobie tą hopę. I jak widzicie, wybicie trochę bardzo w dupca. Dlatego musimy je przerobić. Jedyne nagranie, jakie mam z piątego dnia, to dosypywanie profilu z chęcią poprawy tego wybicia. Co w zasadzie się udało, bo wybicie działało lepiej. Ale stale było coś nie tak, dlatego musimy jeszcze bardziej je przerobić. Tego akurat już nie mam nagranego, dlatego tutaj macie tylko filmiki z testów oraz już w finalnej wersji tej hopy.
Hej. Deszcz. Idę nagrać przebitki. God damn. Ty, ale jak tu ładnie ze światłem, kurde. Dobra, weźmy to przykryjmy. To się chociaż wyklepie. Może wam powiem, co się zmieniło, bo ostatni raz tutaj było chyba nagrywane z miesiąc temu. Zrobiliśmy trójkę poza kamerą. Pytanie, czemu tego nie nagrałem, bo ta trójka to był taki dramat. Tam jest sam piach. Tu przez te drzewa jest cały czas sucho. To jest cały czas piach i to jest dramat było to robić. I to było robione typu trochę w jeden dzień, trochę w drugi, trochę w trzeci, więc nie chciało mi się nawet tego nagrywać. Dlatego tutaj macie efekt końcowy.
Prawie końcowym, no bo wybicie się obsypało. Na lądowaniu jest 56 stopni, co może się wydawać ultra dużo i mi też się wydawało, ale o dziwo jak tu latałem, to jest mega spoko i no nie czuć tego, że to jest takie strome. Dlatego co? Zróbmy sobie teraz może wybicie czwórki, bo chyba da się zrobić tak samo jak lądowanie, czyli grabkami to wyklepać.
Yeah. Hey. I got souls in the skies, hidden behind the skin and dark skin, bright mind, shadowing all my feelings, so I take this time to get a nigga lifted, go and hit this vibe. We gon' feel this vibe. Got souls in the skies, hidden behind the skin and dark skin, bright mind, shadowing all my feelings, so I take this time to get a nigga lifted, go and hit this vibe. We gon' feel this vibe.
No, jest syto, syto.
Jak widzicie, ten film był tak chaotyczny, że nawet zapomniałem się pożegnać. Także dziękuję za oglądanie, no i do następnego. Pa, pa!
See, I don't rap unless I live it. I swear I'm tired of living, so live it. Pyrex never my vision, but still, these visions so vivid. Guarantee you gon' feel it. At least notice the change. Every day working with change. Still ain't been copping no chain, nigga.